Witam wszystkich ponownie na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie jednego boksa zafoliowanego. Tak mi się wydaje, że wybierzemy na początek tego boksa. Chybił trafił, lewo, prawo. Będziemy sobie otwierać po 5 saszetek na odcinek. Cóż jeszcze? Czego będziemy szukać? Będziemy szukać następujących kart. To są w tej chwili moje braki. Jest to chyba 20 kart, jak dobrze naliczyłem. No cóż, najwięcej jest braków z logo herbów, więc ich najbardziej będziemy szukać. Ta lista mi się nieraz zmienia, bo nieraz swoją kartę, jedyną, którą posiadam, poświęcam na jakąś tam cenną wymianę. Ale cóż, to jest aktualna lista moich braków, więc tego będziemy szukać w tym boksie. Mam nadzieję, że przynajmniej parę kart wpadnie z tego. No cóż, otworzymy sobie. No, będziemy szukać oczywiście dubla, Top Masterów. Mam komplet dubli, ale to są bardzo fajne, wartościowe karty, cenne na jakieś tam wymianki, więc ogólnie potrzebne karty dla mnie. No cóż, ładnie się otworzyło. I pach. I jest cały boksik. Już miałem jeden pełny boksik, tylko nie otwierałem go na kanale, bo jeszcze nie miałem kanału. Więc jest to drugi mój boksik cały, który otwieram. Pierwszy na kanale. No cóż, postawimy sobie tutaj i wybierzemy sobie 5 saszetek. Raz, dwa. Mamy układane tak karty, że mamy dwóch Falcao, dwa razy Drogba, nie czuć dubla, i dwa razy Iniestę. Weźmiemy sobie z prawej strony Iniestę. I cóż, zaczynamy pierwszy odcinek poświęcony boksowi World Cup 2014. No cóż, czas zacząć. O.
I tak, pierwsza saszetka. Mamy Oscara na bazówce Brazylia. Mamy Sergio Ramosa, Eniyame, Denisowa, Osvaldo i kartą specjalną jest Jelawicz. No, Jelawicza to mam na kilku powtórkach, więc powtóreczka. O, tutaj sobie postawimy. Otworzymy sobie teraz Drogbę. Drogba. I tak. Jest Dominguez, Higuain, Armero, Moreno, Iran, no, Teymourain, coś, nie wiem. I mamy Claudio Bravo, Goalstopper, Chile. Ok. Tutaj sobie postawimy. O, teraz Falcao. I tak. Mamy Bentekę. Mamy Hulka. Afula. Hasabe. Inzagirę. I kartą specjalną jest Lulic. Lulic, czy Lulic mi brakował? Nie, Lulic nie, Pjanic mi brakował. Więc powtóreczka. Niestety. Teraz Drogbę. O, jakiś chyba ekspert będzie. No i tak, mamy Aguilar. No. Salihimowicz, Tiana, Seferowicz, Kabaje i Donovan na ekspercie. No, że może w ostatniej saszetce coś świecącego i cennego się trafi. Oby tak było. I tak, mamy Courtois, Castillo, Strinic, Kiasen, Abate i kartą specjalną jest Utility Player Guardado. Guardado oczywiście też posiadam, więc w tym pierwszym odcinku unboxingowym żadna karta niestety nowa do mojej kolekcji się nie trafiła, ale cóż, nic na to nie poradzimy. Trafiliśmy Jelawicza na One to Watch, Guardado na Utility Playerze, Lulicza trafiliśmy na również Utility Playerze, mamy Goalstopera Bravo i eksperta Donovana. Jakby kogoś interesowała któraś karteczka, to zapraszam, chętnie się wymienię. Pozdrawiam wszystkich, cześć.